Cześć wszystkim, tu Alexxis Ola. Wybaczcie za mój dzisiejszy życiowy nieogar, ale w sumie tematycznie dzisiaj tak po domowemu, bo dziś odpowiem na wszystkie Wasze pytania, które mieliście w moim kierunku w związku z moją przeprowadzką. Takie Q&A przeprowadzkowe. Nie dziwię się, że tych pytań pojawiło się tak sporo, ponieważ cały proces mojej przeprowadzki mogliście śledzić zarówno tutaj na vlogach, jak i na moim Instagramie, gdzie serdecznie Was zapraszam. Tam jestem codziennie, cały czas dosłownie, także tam mnie znajdziecie najprędzej. Tam też się pojawiają fajne rozdania, także jeżeli Was jeszcze tam nie ma, no i przedpremierowe linki, to koniecznie lećcie. A ja dziś zdradzę Wam wszelkie tajemnice mojej przeprowadzki, także pierwsze i najczęstsze pytanie, czy będzie house tour? Jest to pytanie i temat, którego unikałam chyba najbardziej jak ognia, bo po prostu nie znałam sama odpowiedzi na to pytanie. Troszeczkę biłam się z myślami, ponieważ z jednej strony nie chciałam się dzielić taką moją, tylko moją prywatną przestrzenią. Nie byłam też do końca zadowolona z jej wyglądu i jakoś tak, nie wiem, po prostu byłam bardzo daleka od nagrania tego filmu, ale z czasem jak zaczęłam się urządzać i zaczęło mi się podobać moje wnętrze, zaczęłam gdzieś Wam jakieś takie treści wnętrzarskie też przemycać, głównie na Instastory, to stwierdziłam, że w sumie why not, także w tym momencie się już przekonuję, praktycznie przekonałam całkiem. Co prawda moje mieszkanie nie jest jeszcze w 100% skończone, nie jestem jeszcze z niego zadowolona, brakuje mi, tak jak Wam mówiłam, w haulu z Ikei takich jakichś pojedynczych rzeczy, ale wydaje mi się, że wygląda już na tyle, że w sumie mogę się z Wami tym podzielić, skoro Was to tak interesuje, no to w sumie nikomu się krzywda nie dzieje, a ja też chętnie pokażę Wam to, gdzie mieszkam i jak mieszkam, bo jestem z tego bardzo zadowolona, dobrze się tutaj czuję, więc house tour będzie bardzo niedługo, w przyszłym tygodniu nawet mogę Wam zdradzić, więc możecie dać suba i dzwoneczek, żeby na pewno nie przegapić tego filmu. Jakie miasta rozważałaś pod kątem przeprowadzki? Tylko i wyłącznie Warszawę od wielu, wielu miesięcy, żeby nie powiedzieć lat. Wiedziałam, że po liceum będę się chciała przeprowadzić konkretnie do Warszawy i konkretnie też będę chciała tutaj studiować. Było to związane po prostu z tym, co robię na YouTubie, że i tak często tu jeździłam i nawet kiedy rozważałam jakieś tańsze opcje, tańsze inne duże miasta, to i tak koniec końców stwierdziłam, że straciłabym bardzo dużo czasu i pieniędzy na dojazdy tutaj, nie wiem, średnio raz czy nawet dwa razy w tygodniu. Także mając możliwość wybrania sobie tak naprawdę dowolnego miasta do studiowania i do życia dalszego, wybrałam bezapelacyjnie Warszawę i jestem bardzo szczęśliwa i wdzięczna za to, że miałam taką możliwość, że mogę mieszkać tutaj, gdzie mi się marzyło. Także od początku wiedziałam, że będzie to Warszawa. Czy uważasz, że Warszawa to Twoje miejsce? Myślisz, że będziesz tam już zawsze mieszkać? Na chwilę obecną zdecydowanie jest to moje miejsce. Czuję się tutaj wspaniale i wiem, że wiele ludzi nie rozumie tego zachwytu Warszawą i nie lubi Warszawy.
Totalnie to rozumiem, ale proszę też o zrozumienie mojej decyzji. Tak naprawdę ciężko mi na przykład też powiedzieć, dlaczego akurat uwielbiam Warszawę i co mnie tutaj tak trzyma i przyciąga. Myślę, że to tak jest, że jeżeli po prostu wiecie, czasami czujecie z jakimś miejscem czy z jakąś osobą connection i nie trzeba tłumaczyć dlaczego i za co się dane miejsce czy osobę lubi. Ja tak mam z Warszawą, to jest po prostu moje miejsce i tyle, przynajmniej na chwilę obecną. Czy będę tu mieszkać zawsze? No na pewno nie, znaczy wiecie, nigdy nie mów nigdy, ale nie wydaje mi się, tak jak wiecie, ja jestem osobą, która chce zobaczyć cały świat i tak naprawdę moje życie zmienia się też bardzo dynamicznie, więc ciężko stwierdzić, kogo poznam i gdzie wyląduję dalej. Natomiast na chwilę obecną nie wyobrażam sobie mieszkania w innym miejscu i mieście niż Warszawa. Także na razie jest to moje miejsce, na razie nigdzie się stąd nie wybieram. A co będzie za miesiąc, pół roku, rok czy 10 lat, czas pokaże. Z YouTube'a też się nigdzie nie wybieram, także jeżeli zostaniecie ze mną na tym kanale, to myślę, że też Was to nie ominie. Nie czujesz się samotnie mieszkając sama w Warszawie? To jest jedno z najczęstszych też zadawanych przez Was pytań i jedno z tych, które mnie najbardziej irytuje, ponieważ większość ludzi zakłada z góry, że mieszkanie samemu jest czymś złym, samotnym i tak dalej i mam wrażenie, że większości ludzi ciężko jest zrozumieć, że niektórzy na przykład lubią mieszkać sami, dobrze czują się w swoim własnym towarzystwie, potrzebują tej przestrzeni i ta samotność, w sensie przebywanie samemu, działa na ich korzyść i wtedy ładują baterię i czują się lepiej niż wpadają w jakieś takie, wiecie, stany depresyjne i samotność. Tak jest na przykład ze mną. Ja jestem typem indywidualistki, bardzo nie lubię pewnych rzeczy robić z kimś, ponieważ wiem, że ja to zrobię lepiej, zrobię to po swojemu, w swoim tempie, tak jak ja chcę. I mieszkanie samej było najlepszą decyzją ever. Jak odwiedzam moich znajomych, którzy mieszkają z kimś, to na ten moment, znaczy wiadomo, nie wnikam w relacje partnerskie, tak, związkowe, ale mam tutaj na myśli, wiecie, współlokatorów i tak dalej, takie, wiecie, normalne relacje, to nie wyobrażam sobie mieszkać z kimś. No i po prostu zrozumcie, że mieszkanie z kimś nie jest dla każdego, tak samo jak mieszkanie samemu nie jest dla każdego. Mi absolutnie moja własna obecność i tylko moja nie przeszkadza, wręcz jest ona wskazana, kiedy na przykład nagrywam, potrzebuję ciszy, kiedy montuję, potrzebuję ciszy. Ja bardzo lubię w takim zaciszu domowym być sama. Zresztą jak mieszkałam jeszcze z rodzicami, to też większość czasu spędzałam sama, zamknięta w swoim pokoju. Jestem takim typem człowieka, że kiedy jestem na zewnątrz, ciągle się coś dzieje, otacza mnie mnóstwo ludzi, mnóstwo czynników, mnóstwo sytuacji, więc kiedy wracam do domu, potrzebuję się zamknąć w takiej swojej własnej bańce sama ze sobą, kiedy żaden czynnik mnie już nie rozprasza i nie wyprowadza z równowagi. Także absolutnie nie czuję się samotnie, tym bardziej mieszkając w Warszawie, w mieście, w którym ciągle się coś dzieje, w którym mam też bardzo dużo znajomych, bogate życie towarzyskie i tak naprawdę powiem Wam, że o dziwo w tym mieszkaniu, w którym mieszkam sama, bardzo mało czasu spędzam sama, ponieważ ciągle mnie ktoś odwiedza. Czy tutaj znajomi z Warszawy siedzimy u mnie, czy po prostu ktoś z moich rodzinnych stron do mnie przyjeżdża. Ja też praktycznie większość dnia spędzam gdzieś na mieście, także Na pewno będą, wiecie, samotne momenty, ale na pewno jeszcze nie teraz. I kolejne pytanie, nie przeszkadza Ci ta cisza w mieszkaniu? Jedyny moment, w którym w moim mieszkaniu jest cisza, to jest teraz podczas nagrań i jest ona jak najbardziej wskazana, więc mi absolutnie nie przeszkadza, kiedy wyłączam kamerę, kiedy do Was nie mówię, nie nagrywam, to u mnie cały czas jest muzyka, oglądam coś, słucham czegoś, albo swojego głosu nawet jak montuję, także albo słyszę, nie wiem, sąsiadów z góry, nade mną mieszka piesek, który rano słyszę, jak biega po podłodze. Słyszę też warszawskie życie za oknem, także absolutnie ciszy tutaj niestety albo istety nie mam, więc mi ona nie przeszkadza. O to się nie martwcie, naprawdę nie jestem samotna, jestem szczęśliwa. Dobrze mieszkać się samej? Bardzo dobrze, bardzo <laughs> dobrze, naprawdę bardzo dobrze. Potrzebowałam tego i dopiero teraz, kiedy zamieszkałam sama, poczułam tą ulgę, że to jest właśnie coś, czego brakowało mi w życiu już od dłuższego czasu. To jest wspaniałe uczucie, że wiecie, kubek stoi na tym miejscu, które postawiliście. Jak nie chce wam się umyć teraz naczyń, to możecie to zrobić nawet nigdy i nikt wam nie powie pozmywaj. Także jakby ja bardzo lubię żyć po swojemu, na własnych zasadach, na własnych warunkach. Więc jak najbardziej jestem z mieszkania samej zadowolona, więc jeżeli jesteście takim typem jak ja, nie wiem, ciężko mi określić, jaki to jest typ, to naprawdę polecam, świetna decyzja. Odczułaś jakieś zmiany po przeprowadzce na cerze lub włosach? Tak, może dzisiaj moje włosy nie są tego najlepszym przykładem, bo wczoraj były kręcone i dzisiaj je umyłam i dopiero wysuszyłam i są jeszcze, wiecie, takie napuszone i w ogóle, więc dzisiaj na nie nie patrzmy, ale ogólnie jestem jak najbardziej zadowolona z tego, jak mój organizm reaguje na warszawską wodę. Z tego, co słyszałam, warszawska woda jest twarda, ale nie odczułam tego na moich włosach. Bardzo dobrze mi się tutaj włosy układają i nie mam z nimi większych problemów. To samo z cerą. Moja cera aktualnie już od dłuższego czasu jest w bardzo dobrym stanie, ale to bardziej chyba zawdzięczam hormonom niż jakimś, wiecie, wodzie, otoczeniu i tak dalej. Ale co najważniejsze, nie będę, wiecie, nie będę warszawskiej wodzie przypisywać jakichś magicznych mocy, ale nic mi się nie pogorszyło, także jestem jak najbardziej zadowolona ze stanu mojej cery oraz włosów, od kiedy tutaj mieszkam. Zadomowiłaś się już w 100%, czy jednak czujesz się troszkę nadal jak nie u siebie? Chyba się już zadomowiłam. Powiem Wam, że pierwsze 2 tygodnie były takie że w sumie sama nie wiedziałam, ale też, wiecie, dużo jeszcze wyjeżdżałam, trochę byłam w domu, tu w Katowicach i tak dalej, ale od momentu, kiedy zamówiłam już swoje dekoracje, powiesiłam swoje obrazy i tak, wiecie, zaczęłam to po prostu więcej sprzątać czasu, sprzątać, to już się zadomowiłam, także no, już się chyba zadomowiłam, już powoli wykształca mi się taka codzienna rutyna. Przypominam, że mieszkam tu od 3 tygodni, No także, no już chyba się zadomowiłam. Bardzo fajne uczucie. Czy młodemu człowiekowi w nowym obcym mieście potrzebny jest własny samochód? Uważam, że to jest zbyt ogólne pytanie, ponieważ każdy młody człowiek i każde nowe miasto, obce miasto jest totalnie inne. Natomiast z własnej perspektywy mogę powiedzieć, że dla studenta samochód w Warszawie jest zbędną opcją, na pewno niekonieczną. Ja w Warszawie samochodów się wystrzegam jak ognia ze względu na ogromne korki i z tego względu, że uważam, że Warszawa jest świetnie skomunikowana. Ja bardzo się lubię poruszać po Warszawie i wydaje mi się, że dobrze mi to idzie. Uwielbiam metro, tramwaje to samo, autobusy może trochę mniej. Jest to też oczywiście bardziej ekologiczne, także ja przede wszystkim stawiam na metro. Jak gdzieś nie mogę dojechać metrem, to albo się przejdę, albo podjadę hulajnogą, albo wsiądę w tramwaj. Także samochodu w Warszawie się raczej wystrzegam i nie uważam, żeby to było coś koniecznego. Jak macie możliwość, spoko, ale wydaje mi się, że sami zauważycie, że nie wiem, w takim porannym pośpiechu na uczelnię to samochód nie jest dobrym wyborem. Czy teraz częściej ludzie zaczepiają Cię na ulicy o zdjęcia i tak dalej? No, zdecydowanie. Przede wszystkim dlatego, że nie dość, że ja mieszkałam w małym mieście, to jeszcze w nim wszędzie się poruszałam samochodem i tak naprawdę ciężko było mnie gdzieś uchwycić, ewentualnie jak przechodziłam między sklepem a sklepem. Natomiast teraz właśnie nie dość, że dużo się poruszam komunikacją miejską, to też chodzę po mieście, mieszkam w stolicy, gdzie jest dużo ludzi, więc jest też dużo Was, więc zdecydowanie częściej Was spotykam i jest to bardzo, bardzo miłe. Czym kierowałaś się przy wyborze mieszkania? Tak naprawdę, dobra, opowiem Wam moją historię szukania mieszkania. Więc to było tak, że ogólnie, no, wiedziałam, że się dostałam na studia do Warszawy, wiedziałam, że będę się tutaj przeprowadzać, że będę szukać mieszkania, ale jakoś temat wydawał mi się dosyć odległy. I będąc pod koniec sierpnia, czy w połowie sierpnia, z Weroniką w Grecji, siedziałyśmy sobie, pamiętam, w naszym jacuzzi na Santorini i właśnie Weronika robiła coś na telefonie i spytałam ją, co robi. Ona mi powiedziała, że ogląda mieszkania. A ja miałam takie, o kurczę, no to ja też muszę zacząć szukać. I od momentu powrotu do Polski kilka dni później zaczęłam szukać tego mieszkania i akurat tak wyszło, że mój tato miał wolny w pracy i miał czas ze mną pojechać tutaj do Warszawy i umówiłam się na oglądanie 3 mieszkań. Kierowałam się ich metrażem. Zależało mi na tym, żeby były to 2 pokoje. Koniec końców mam trochę w sumie więcej, ale to zobaczycie w house tourze. Ale zależało mi na tym, żeby były 2 pokoje, żebym mieszkała sama, no i żeby była w miarę bezpieczna okolica, dobra lokalizacja, no i też raczej szukałam mieszkań w wyższym standardzie, wiecie, nie takich PRL-owych, zależało mi, żeby było też ładnie, nowocześnie, no bo też Wy to widzicie, więc na tej estetyce mi zależało, też wiadomo, przyjemniej się mieszka w takich ładnych wnętrzach, no i wiadomo, jakiś tam pułap cenowy, więc gdzieś tam staraliśmy się znaleźć taki złoty środek. Co do odległości do uczelni, byłam nastawiona na dojazdy i umówiłam się na oglądanie 3 mieszkań i po prostu w drodze do Warszawy jeszcze sobie na komputerze, kiedy mój tato kierował, oglądałam sobie jeszcze na stronie Otodom, bo na Otodom szukałam mieszkań, tam się jakoś najlepiej szukało. Oglądałam sobie jeszcze mieszkania i akurat wskoczyło mi to, w którym mieszkam i umówiłam się na jego oglądanie jego pierwsze zaraz po przyjeździe do Warszawy. No i po prostu po wejściu tutaj już wiedziałam, że to będzie to mieszkanie, ale obejrzeliśmy jeszcze chyba jedno czy dwa. Zresztą już zrezygnowałam, bo po prostu wiedziałam, że to będzie to. To musi, wiecie, tak coś kliknąć. Nie dość, że to mieszkanie najbardziej mi się podobało pod wieloma względami, zarówno wnętrzarskimi, jak i takimi organizacyjnymi, to też się okazało, że ma ono dla mnie najlepszą lokalizację, więc w sumie znalazłam swoje takie mieszkanie idealne, ale nie sugerujcie się tym, że mi poszło tak łatwo, bo wiem, że moi znajomi szukają mieszkań o wiele dłużej i oglądają ich po kilka, kilkanaście czy kilkadziesiąt. Ja miałam tego farta po prostu, że trafiłam na tak naprawdę moje idealne mieszkanie za pierwszym razem, natomiast wiem, że to się nie zdarza często, także ja po prostu miałam bardzo duże szczęście. Wynajmujesz mieszkanie, czy masz w planach kupić własne? Wspominałam Wam w holu, że ja mieszkanko wynajmuję. Pierwotny plan był taki, że chciałam mieszkanko kupić. Natomiast stwierdziłam, że to jeszcze nie jest dobry moment na to, po prostu stwierdziłam, że na to jeszcze przyjdzie czas, nie chcę się porywać jeszcze z motyką na księżyc, chcę najpierw zobaczyć, jak mi się będzie mieszkać samej i chciałabym właśnie zobaczyć, jak wygląda takie przykładowe mieszkanie, żeby potem kiedyś, mając swoje mieszkanie, wiedzieć, jak je urządzić, co jest praktyczne, co nie, co się sprawdza, a co nie. I już po 3 tygodniach mieszkania tutaj mam kilka takich rzeczy na oku, na przykład super jest to, że mam taki, wiecie, ruchomy kran w zlewie. Zresztą zobaczycie w przyszłym tygodniu w house tourze. Ciężko też, wiecie, było mi określić, gdzie mnie życie dalej poniesie. Wiadomo, że można by było kupić mieszkanie, urządzić, a najwyżej jakbym się z niego wyprowadziła gdzieś, nie wiem, na drugi koniec świata, to je wynajmować. Ale po prostu stwierdziłam, że na to jeszcze przyjdzie czas, także na chwilę obecną mieszkanko jest przeze mnie wynajmowane. Zobaczymy, jak długo tu zostanę. Może będzie to rok, a może i zostanę tutaj do końca studiów, a może i jeszcze dłużej. Nie planuję takich rzeczy, niepotrzebnie bym sobie teraz tym zajmowała głowę. Najważniejsze jest dla mnie to, co jest tu i teraz. Także zobaczymy, na razie mieszkam w wynajmowanym mieszkanku i zobaczymy, gdzie mnie życie poniesie. Jestem otwarta na jego propozycje. Olu, czy będzie w nowym mieszkaniu seria z toaletką? Sprawa wygląda tak, że ja przeprowadzając się pozbyłam się 50% moich kosmetyków. Także chciałam powiedzieć, że mieszczę się teraz w dwóch dużych szufladach, ale niestety to nie jest prawda. Natomiast myślę, że seria z toaletką będzie, bo mam tutaj toaletkę troszeczkę inną, mam tutaj też organizację kosmetyków trochę bardziej w łazience, trochę jeszcze w garderobie pudeł, ale myślę, że będzie. Na razie sobie to wszystko tak poupychałam, ale musicie wiedzieć, że nie jestem do końca zadowolona z organizacji mojej właśnie garderoby i toaletki. To będzie coś, nad czym będę właśnie pracować jeszcze w przyszłym tygodniu przed nagraniem dla Was house touru. Także jak sobie to na razie poukładam, to na pewno nagram Wam dla Was jakiś taki filmik z organizacją moich kosmetyków, toaletką, łazienką i tak dalej. Zobaczycie pewnie też to mniej lub bardziej w house tourze. Natomiast myślę, że potem po pewnym czasie, jak wiecie, przybędzie mi produktów, będę na nowo robić porządki, tak jak robiłam to tak rytualnie, sezonowo, mieszkając na Dolnym Śląsku. To będzie seria z toaletki, nie martwcie się. Nie boisz się nieraz sama w mieszkaniu, wiesz, jakiś creepy dźwięk czy coś? Nie, ale w sensie czasami tak, ale to nie jest kwestia tego, że mieszkam sama, tylko po prostu tego, że od 10 lat mieszkałam na wsi. Jeżeli nie wiecie, to ja na początku mieszkałam 10 lat w bloku, potem 10 lat właśnie na wsi, no i teraz mieszkam tutaj.
I mieszkając właśnie na wsi totalnie odzwyczaiłam się od jakichkolwiek odgłosów, ponieważ mieszkałam w domu jednorodzinnym, wolno stojącym na wsi, więc totalnie nic nie było słychać z ulicy, ani w domu, więc dziwnie mi, jak słyszę, wiecie, kroki sąsiada, kogoś na klatce i tak dalej. Są to dla mnie całkiem nowe rzeczy, przez które przez pierwszy tydzień było mi się ciężko przyzwyczaić. Teraz jest już w porządku, ale nadal nie jest to dla mnie stuprocentowo normalna i komfortowa sytuacja. Także nie jest źle, ale jeszcze się przyzwyczajam do takiego wielkomiejskiego życia. Po prostu byłam przyzwyczajona do większej ciszy i spokoju i do takich kontrolowanych dźwięków. Teraz jeszcze, wiecie, jeszcze się przyzwyczajam. Jak sprawa z siłką? Sprawa z siłką wygląda tak, że praktycznie przez całe wakacje miałam sporą przerwę treningową. Przed wakacjami, podczas kwarantanny chyba miałam najlepszą moją formę życia. Trenowałam z trenerem, trenowałam 4 razy w tygodniu, było super. No potem zaczęłam wyjeżdżać, więc stało się z moim ciałem trochę gorzej, trochę też przytyłam. Absolutnie to nie jest złe, tylko po prostu moja sylwetka się troszeczkę zmieniła. Teraz ostatnio byłam chora, więc troszeczkę też na domowe ćwiczenia nie miałam energii. Planuję do tego wrócić, natomiast jeżeli chodzi o siłownię, to chciałabym oczywiście na nią chodzić. Mam już jedną tutaj w Warszawie upatrzoną, natomiast chciałabym to zrobić chyba dopiero od listopada, ponieważ przez październik chciałabym zobaczyć, jak będą wyglądały studia, czy po prostu czasowo bym się wyrobiła, bo szczerze mówiąc, od kiedy tu mieszkam, niby mam wakacje, a powiem wam, że nie mam totalnie chwili dla siebie. Także zobaczymy, siłka jest w planach, a z jaką częstotliwością, która i w ogóle jak wszystko się okaże. Chciałabym też chodzić na jogę. Wszystko czas pokaże. Czekam na ten październik, żeby się rozkręcić ze studiami i potem zobaczymy, co dalej. I ostatnie pytanie na dziś, które wybrałam, czyli z jakimi kosztami wiąże się życie w Warszawie. To zależy, jaki masz budżet, ilu pokojowe masz mieszkanie, ile jesz, jak jesz, czy jesz na mieście, czy w domu, ile wody zużywasz, ile prądu, czy oglądasz telewizję. Ja na przykład nie mam <laughs> telewizji, więc jakieś tam koszta też mi odpadają. No i to tak naprawdę zależy od wielu czynników, więc ciężko jest mi to powiedzieć. Ja tu nawet jeszcze nie mieszkam miesiąca, więc też ciężko mi podsumować, ile ten miesiąc życia w Warszawie mnie tu kosztował. Więc wiecie, na początku zawsze są większe wydatki, bo musiałam kupić parę rzeczy do domu i no nie wiem. Także wszystko zależy od budżetu i tak naprawdę ile masz pieniędzy, <laughs> tyle jesteś w stanie wydać, bo mieszkanie można wynająć kawalerkę za 2000 plus, no nie wiem, jakieś opłaty, a można wynająć mieszkanie 10-pokojowe, apartament za 20 tysięcy złotych miesięcznie. Można kupić mieszkanie, można jeść tylko w super restauracjach, a można jeść fast foody tanio, a można też gotować samemu taniej i drożej, także to jest kwestia bardzo, bardzo szeroka i ciężko mi tutaj jakkolwiek to uogólnić i nawet jeszcze nie mogę Wam podać w żaden sposób mojego przykładu i tego finansowego odniesienia do mnie, bo po prostu jeszcze sama tego nie znam, plus nie byłam tu cały miesiąc jeszcze, cały czas jeszcze kursowałam, więc tak naprawdę będę to dopiero mogła określić, myślę, że za 2-3 miesiące, ile na przykład mnie kosztuje miesięcznie życie w Warszawie. I to tyle, słuchajcie, mam nadzieję, że tym filmem zaspokoiłam Waszą ciekawość i odpowiedziałam na nurtujące Was pytania odnośnie mojej przeprowadzki. Jeżeli ten film Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie kciuka w górę, komentarz oraz subskrypcję. Będzie mi również bardzo miło, jeżeli wpadniecie na mojego Instagrama oraz TikToka. Tam Najpewniej spotkamy się najprędzej. A ja serdecznie Wam jeszcze raz dziękuję za poświęcony czas na oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, a my widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Buziaki, pozdrawiam Was serdecznie. Pa!